Mistrzostwo Europy, a także świata.
Jest wiele rzeczy, które sprawiają mi przyjemność, tylko szkoda, niestety na tej sali nie wolno palić.
Można powiedzieć, chłopczyk się stara, jest dobrze, ale będzie jeszcze lepiej.
Nieskromnie muszę rzec, że tak, jestem najlepsza.
Dlaczego Roksana jest najrusza? To nie trafia w piłkę w ogóle.
W grze Roksany Jankowskiej oczywiście najbardziej podobają mi się jej szpagaty.
Taki charakter, tego nie zmienisz.
No, pierwsze miejsce, wiadomo, nie?
W 2017 i w 2021.
A sport to zdrowie.
Bo niestety ludzie nie mają dobrego gustu.
Wkurwił mnie.
Ja nic na to nie mogę poradzić.
No, żeby się odchudzić, wiadomo, zrzucić zbędne kilogramy, a...
Pizza.
I pić piwo.
Ale że tutaj podczas sportu?